Hej, ja to Piran, czas zmienić fakt, że dawno nie było żadnej recenzji. A dziś Cold Steel Black Rock Hunter, jeden z ciekawszych noży. Pewnie słyszycie, że z moim głosem jest coś nie tak. Wybaczcie mi, jeśli wam to przeszkadza, jestem nie do końca zdrowy, aczkolwiek jest weekend, więc powinienem coś nagrać. A Cold Steel Black Rock Hunter jest bardzo ciekawym nożem, który, jak widzicie, ma dość unikatową konstrukcję. Pomysł był taki, że firma Cold Steel robi motylka, który nie jest do końca motylkiem. Jak widzicie, konstrukcja rękojeści jest zaczerpnięta żywcem z balisongów, to znaczy mamy dwa ramiona, które po rozłożeniu dopiero składają się w, powiedzmy, pełnowymiarową rękojeść. Natomiast noża nie da się rozłożyć ani złożyć jedną ręką, ponieważ, jak widzicie, każde z tych ramion ma coś w stylu sprężynki. Jak się przesuwa, to widać, że trochę odstają. Bardzo podobna konstrukcja jest chociażby w scyzorykach. Fachowo nazywa się to slip joint. W każdym razie, jak widzicie, przez to nóż jest tylko i wyłącznie możliwy do obsługiwania dwiema rękami. Przy okazji pomaga nam w tym ten sznureczek. W każdym razie pomysł jest taki, że nie wszędzie na ziemi i nie wszędzie we wszystkich stanach Ameryki można mieć przy sobie legalnie balisonga, ewentualnie jakiś inny nóż, który jest otwierany, a jak to ładnie amerykańska legislacja nazywa, grawitacyjnie. O. Więc no cóż, mamy tutaj nożyk, który jest tak bezpieczny jak balisong. Jak widzicie, jeżeli tylko trzymamy obydwa ramiona, to nóż nie ma prawa się złożyć. Ale przy okazji jest to nóż legalny praktycznie w całej Ameryce. No chyba że jakiś stan ma obostrzenia co do innych elementów. W każdym razie, jak widzicie, jest to całkiem fajna konstrukcja. Trzeba się przyzwyczaić do tego składania i rozkładania. Nie jest tak szybkie jak inne noże, na pewno nie przebijasz szybkością noży taktycznych, aczkolwiek myślę, że jeśli ktoś przesadnie zwraca uwagę na to, żeby nóż był bezpieczny, to myślę, że to jest jedna z ciekawszych opcji. Ok, zajmijmy się samym nożem. Generalnie, jak widzicie, jest dość spory, po złożeniu ma 12 cm, aczkolwiek nie przeszkadza aż tak bardzo w kieszeni. Mamy tutaj dość płaską konstrukcję, niecały centymetr, nie chce mi się tego mierzyć, szczerze mówiąc, aczkolwiek nie przeszkadzało mi zupełnie w kieszeni, nawet w jakichś spodniach z małymi kieszeniami, więc naprawdę fajna rzecz. Nie przekręca się w żadnym wypadku w kieszeni, więc to też nie jest opcją. Generalnie bardzo fajny, kompaktowy, duży nożyk.
A po rozłożeniu nożyk rośnie nam do niecałych 22 cm, a może nawet coś ponad 22 cm, w każdym razie w okolicach 22 cm. A długość głowni to mniej więcej 10 cm, więc <clears throat> całkiem sporo. Głownia wykonana jest ze stali aus8, bardzo fajne hartowanie. Nie wiem, czy kriogeniczne cold steel w innych nożach na pewno hartuje je kriogenicznie, aczkolwiek to nie jest aż tak ważne. Ważne jest to, że naprawdę fajnie trzyma ostrość. Co prawda noża nie katowałem aż tak bardzo, nie chciałem go uszkodzić ani nic w tym stylu, aczkolwiek naprawdę fajna rzecz. Jedyne, co może przeszkadzać, to niestety ten wklęsły szlif. Dość wysoki, dość mocno zarysowany. Generalnie wychodzi tutaj tak jakby myśliwskość tego noża, powiedzmy. Nigdy myśliwym nie byłem, więc nie wiem dokładnie, jak sprawdza się, powiedzmy, nóż i jakie musi mieć właściwości, żeby być dobrym nożem myśliwskim do jakiegoś skurowania i porcjowania mięsa, aczkolwiek tutaj bardzo wychodzą nam te cechy noża myśliwskiego, jeśli chodzi o głownię. Czyli mamy dość mocno zarysowany, wydłużony czubek i właśnie ten wklęsły szlif, który pozwala nam jakoś łatwo oddzielać to mięso i porcjować je. Przy cięciu jakichś twardszych materiałów niestety głownia działa jak dość spory klin, więc nie jest to najlepszy wybór, jeśli chcecie na przykład, nie wiem, chociażby pokroić cebulę. W tym momencie już musimy walczyć trochę z tym nożem. Aczkolwiek poza tym bardzo fajny do krojenia różnych cieńszych rzeczy, ewentualnie bardziej miękkich rzeczy. Nie było jakiejś rzeczy, które cięło się naprawdę źle. Więc generalnie głownia na plus, powiedzmy. Może wolałbym nawet ten płaski szlif w jakichś tam ramach, wiecie, bardziej wytrzymałej głowni, aczkolwiek absolutnie nie wyznaję zasady, że głownia w nożach składanych ma być jakaś super wytrzymała, ani też, że powinniśmy ją obciążać, więc to też jest ważne. Pamiętajcie, że do każdej pracy jest wymyślone narzędzie. Jeśli jakaś praca wam nie idzie, to znaczy, że używacie złego narzędzia. Proste. Przechodzimy dalej. Mamy rękojeść, która składa się oczywiście z tych dwóch ramion, a blokowane, tak jak wspomniałem, w trzech różnych miejscach.
Ramiona nie są, jak widzicie, identyczne. A z tyłu mamy <clears throat> po prostu płaskie ramię, które jest raczej proste i wydłużone, natomiast to drugie ma również dziurkę ze sznurkiem i profilowanie pod palca. Całość trzyma się bardzo dobrze, ten jimping z tyłu co prawda jest tylko wycięty w tworzywie, a tworzywo to Grivory, aczkolwiek nadal całkiem fajnie działa. Nóż trzyma się bardzo wygodnie w różnych pozycjach. Oczywiście w rewersie nikt noża używać nie będzie, aczkolwiek też jest nieźle. A bardzo fajna rzecz. A mimo że jest płaska też, to całkiem fajnie się trzyma. A idąc dalej mamy klips, którego troszeczkę się bałem, bo jak widzicie nie jest do końca w osi noża, powiedzmy. Bałem się po prostu, że nóż będzie miał jakąś tendencję do przekrzywiania się albo, wiecie, obracania czy coś w tym stylu, aczkolwiek nic takiego się nie działo. Fajny nacisk, nie za duży, nie za mały. Pod klipsem też jest w miarę płaskie tworzywo, więc nie ma problemu akurat z tym, więc nie psuje nam w żadnym wypadku jakoś spodni czy coś w tym stylu. Jeśli bardzo chcecie rozkręcić nóż, to wszystkie śrubki to gwiazdki typu Torx. Więc generalnie fajna rzecz. Nie możemy przełożyć klipsa w inne miejsce, aczkolwiek myślę, że to nie jest aż tak bardzo potrzebne, zwłaszcza że tutaj jak wsadzamy sobie nóż do kieszeni, zostaje nam jeszcze ten sznureczek, który przy okazji oprócz otwierania noża może nam pomóc przy wyciąganiu go z kieszeni. Więc generalnie jako EDC nożyk nie jest najlepszy, powiedzmy. Bardziej wychodzi jednak jego myśliwskość, tak jak stwierdziłem. Nie wiem, czy istnieje to słowo. W każdym razie nie istnieje, ale właśnie wymyśliłem, wiecie, o co mi chodzi. Jak ktoś jest polowniczym, to pewnie taki nożyk bardzo by mu się przydał. Natomiast jako EDC myślę, że jest troszkę przekombinowany. Chociażby fakt, że otwiera się dłużej niż typowy taktyczny nóż, może być trochę męczące. Czasem nie chciało mi się go otwierać do końca, więc otwierałem go tylko w ten sposób i coś, jakąś nitkę albo coś w tym stylu przecinałem, bo nie chciało mi się, wiecie, robić całej tej ewolucji, więc generalnie trzeba zwrócić uwagę też na to, że no cóż, jeśli zaczniecie otwierać nóż przy ludziach w publice, to też mogą nie najlepiej na to zareagować.
Natomiast na plus na pewno to, że mimo że jest to duży nóż, to jest kompaktowy i przyjemnie się go nosi. Generalnie bardzo fajny i tyle mogę wam powiedzieć, jeśli chcecie znać moje generalne zdanie. A co prawda wiem, że teraz przez jakiś czas muszę odpocząć od dziwnych noży, po prostu ponosić jakieś typowe, otwierane, wiecie, w bok folderki, aczkolwiek ten na zawsze zostaje ze mną, ponieważ no cóż, jest po prostu zbyt fajny. A nie znajdziecie go aktualnie chyba w żadnym sklepie internetowym. Cold Steel przestał produkować ten model. Wydaje mi się, że doszli do wniosku, a raczej pewnie kiepsko się sprzedawał właśnie przez to, że był trochę przekombinowany, jako nóż składany. No cóż, nie wiem, czy to jest najlepsza opcja, jeśli jest się myśliwym, zwłaszcza myśliwym, który na jakiś czas znika po prostu w buszu i wychodzi z niego za jakiś czas. Bardziej chyba uniwersalną opcją jest zabranie noża. Zabranie noża typu fixed, w którym mamy po prostu całą głownię i możemy zrobić nim dużo więcej oprócz skurowania zwierzyny, ewentualnie porcjowania jej. Więc tak, nóż na tak, za dużo słowa tak, aczkolwiek myślę, że jeśli bardzo Wam się podoba i znajdziecie go jeszcze w jakimś sklepie, to warto go nabyć, chociażby dlatego, że jest to fajna ciekawostka. A w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój głos i moja niekoniecznie zdrowa koncentracja nie przeszkodziły Wam w odbiorze. Mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć wszystko z uczelnią i wypuścić więcej filmów w ciągu najbliższych kilku tygodni. Do tego czasu dziękuję Wam za uwagę i jak zwykle życzę Wam miłego dnia.